Zadanie jest czwarte z ostrosłupów. Wysokość ostrosłupa prawidłowego trójkątnego jest równa pierwiastek z 3. No to rysujemy sobie tak, jak powinno się rysować ostrosłup prawidłowy trójkątny. Zaznaczamy sobie wysokość, a kąt nachylenia ściany bocznej do podstawy ma miarę 30 stopni. To jest bardzo ważne, żeby ten kąt dobrze narysować. Kąt nachylenia ściany bocznej, no to położenie ściany bocznej odwzorowuje jej wysokość, tak? Czyli ściana boczna nachylona do podstawy, czyli tutaj do tej, można dorysować ten kąt do tej wysokości podstawy, tak? Bo to jest, no też wysokość podstawy charakteryzuje jej położenie, a nie jest to krawędź. Także to będzie ten kąt. I tutaj od razu sobie dorysowujemy trójkącik prostokątny. Oblicz objętość i pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa. Tutaj Wam ponumerowałam po kolei, co kiedy robię, bo tutaj można się już pogubić w tych wszystkich obliczeniach, ledwo mi się to tutaj zmieściło na tej jednej stronie. No i tak, najpierw jeżeli chcę mieć objętość, no to potrzebuję mieć pole podstawy. Do pola podstawy potrzebna mi krawędź podstawy, czyli bok tego trójkąta. No a skąd to wezmę? Tutaj mam podaną tylko tą wysokość oraz ten kąt. Tylko albo aż, no bo jak policzę sobie, ile będzie tutaj miał ten odcinek EO, no to wtedy też policzę ED z Pitagorasa. A EO mogę policzyć właściwie już sobie na przykład z kosinusa dla kąta alfa. Ja tutaj akurat zrobiłam troszeczkę inaczej, ale tutaj nie ma to znaczenia, to i tak to samo wyjdzie. Można EO od razu policzyć na przykład i napisać, że kosinus alfa to jest EO do OD i nam wtedy wyjdzie. Ale można też policzyć, tak jak tutaj zaczęłam z sinusa ED, bo to i tak będzie nam potrzebne, bo to jest wysokość ściany bocznej, będzie nam to potrzebne do obliczania pola ściany bocznej, do pola bocznego, więc to sobie obliczyłam z sinusa i wyszło mi 2 pierwiastka z 3. No i potem jak mam już to ED, to liczę sobie EO z Pitagorasa. Albo też mogę na przykład z kosinusa. Tutaj nie ma to jakiejś większej różnicy, tak to samo wyjdzie. No i EO wychodzi 3. No i jeżeli już mam ten odcinek EO, no to wiemy, że to jest 1/3 wysokości, ten odcinek. To omawialiśmy, jak omawiałam, w jaki sposób się rysuje ostrosłupy i jakie odcinki, jakiej długości odcinki musimy umieć tutaj odnaleźć. No to wiemy, że to jest 1/3 H. No i sobie piszę, że to EO to jest 1/3 H, czyli to jest 3. I z tego mi wychodzi wysokość tego trójkąta, tej podstawy. A jak znam wysokość podstawy, no to przyrównuję sobie do wzoru na wysokość i wychodzi mi, że krawędź podstawy to będzie 6 pierwiastka z 3. No i jak już mam to, no to potem kolejna rzecz to sobie liczę właśnie tą objętość, bo skoro już mam krawędź podstawy, to już sobie ją policzę i wychodzi 27. No i potem jeszcze potrzebuję mieć pole boczne.
No to pole boczne, no to najpierw sobie liczę pole jednej ściany bocznej. Narysowałam sobie tą ścianę boczną, żeby było lepiej widać, że to jest właśnie taki trójkąt, który będzie miał podstawę, to krawędź tej podstawy w ostrosłupie, no to 6 pierwiastków z 3. Wysokość tej ściany bocznej to jest ten odcinek ED, czyli 2 pierwiastka z 3. No i liczę sobie, że to pole boczne to będzie 3 razy pole jednej ściany bocznej i wychodzi 54.